Czy Jagiellonia ma jeszcze szansę na mistrzostwo? Oczywiście, że ma, ale ma zdecydowanie najtrudniejszych rywali w tych ostatnich ośmiu kolejkach. To są rywale drużyn, które grają o mistrza. A ja postanowiłem sprawdzić, jaka jest średnia siła tych drużyn, z którymi faworyci do mistrzowskiego tytułu będą jeszcze grać w tym sezonie. Rywale Rakowa Częstochowa zdobyli dotąd w sumie dwieście sześćdziesiąt cztery punkty, a więc średnio trzydzieści trzy punkty na mecz. Średnie miejsce rywali Rakowa Częstochowa w tych ośmiu ostatnich kolejkach to jedenaste miejsce. A więc no Raków ma e, autostradę do mistrzostwa, bo ma zdecydowanie najłatwiejszy terminarz do końca sezonu. Rywale Lecha Poznań zdobyli w sumie w tym sezonie dwieście osiemdziesiąt dwa punkty, czyli średnio trzydzieści cztery punkty na mecz, a średnie miejsce tych rywali Lecha Poznań to dziewięć przecinek sześćdziesiąt dwa. Takie jest średnie miejsce rywali Lecha, z którymi zagra jeszcze Kolejorz do końca sezonu. Czyli no łatwiej niż Raków, ale Jagiellonia Białystok. No i Jagiellonia Białystok. Niestety, ale ma najtrudniejszą drogę do mistrzostwa w tych ostatnich ośmiu kolejkach, bo rywale Jagiellonii, z którymi Jaga zagra, zdobyli średnio trzydzieści sześć przecinek dwadzieścia pięć punktów w tym sezonie. Średnie miejsce, jakie zajmują, to dziewięć i pół, a łącznie zdobyli w sumie dwieście dziewięćdziesiąt punktów. Jaga gra jeszcze na wyjeździe z Legią Warszawa, z Rakowem Częstochowa, u siebie z Pogonią, więc ma zdecydowanie najtrudniejszą drogę do mistrzostwa. Dodając do tego jeszcze mecze w lidze mm, konferencji, no to będzie o mistrzostwo naprawdę bardzo ciężko. Więc faworytem, jak wskazują specjaliści, z szansami osiemdziesięciu dziewięciu procent na mistrzostwo jest Raków, no i to nie dziwi.